Nazywam się Julia, jestem studentką czwartego roku farmacji. E, Dzisiaj w ramach Nocy Muzeów wykonujemy odwary, napary i maceracje. Dziś wykonujemy napar z koszyczka rumianka, odwar z kory dębu oraz macerację z nasion lnu, które samemu można wykonać sobie w domu.
Ja się nazywam Iza i tak jak pozostałe osoby, które prowadzą dzisiejsze warsztaty, też jestem członkiem Polskiego Towarzystwa Studentów Farmacji. E, Poza ziołami zajmujemy się tutaj dzisiaj również maściami e, i wykonujemy maść, która składa się z wazeliny białej, euceryny, witaminy A, witaminy E. I to wszystko ma działanie nawilżające i regenerujące skórę.